Ostatni film o książkowych premierach w tym roku. Zastanawiałem się, czy w ogóle jest sens go nagrywać, bo grudzień na ogół jest po prostu bardzo mało interesującym miesiącem książkowo. A to dlatego, że no po prostu mało książek <laughs> wtedy wychodzi. W zeszłym roku było on na tyle nieinteresujący, że w ogóle tego filmu wtedy nie nagrałem, bo musiałem wtedy powiedzieć, nie wiem, o jednej książce. W tym filmie koniec końców powiem sobie o 8, bardziej bądź też mniej szczegółowo, więc myślę, że film będzie dość krótki, ale myślę też, że nie zawsze te filmy muszą być jakoś bardzo długie. Zaczniemy sobie od książki, która mnie w ogóle z tego całego filmu interesuje najbardziej. Pojawi się ona podobno 1 grudnia. Czytałem jakieś zapowiedzi, wydaje mi się, że też ktoś z Was napisał o tym w komentarzach, że ta książka została przesunięta na początek przyszłego roku, ale z tego co widzę, premiera jest 1 grudnia i też na Świecie Książki wtedy ponoć ona się ma pojawić, więc jest to chyba już w miarę pewne, nawet jeżeli to będzie przesunięte, to i tak sobie mogę o tym powiedzieć. Jest to książka Dana Simmonsa, potężna cegła, prawie 1000 stron. Wydana zostanie przez Maga oczywiście w serii wydawniczej Artefakty. I to jest coś, co zostanie wydane pod zbiorczym tytułem Modlitwy do rozbitych kamieni, Czas wszystek, światy wszystkie, Miłość i śmierć. Przeprowadziłem sobie krótki research, jako że tytuł jest bardzo złożony, to założyłem, że tutaj jest coś więcej niż, no nie wiem, jedna książka. I po kolei Modlitwy do rozbitych kamieni to jest zbiór 13 opowiadań. Co ciekawe, to jest podobno zbiór, który rozpoczyna się przedmową Harlana Ellisona, który ponoć trochę literacko odkrył Dana Simmonsa właśnie. Wydaje mi się, że jakieś opowiadania, bądź też opowiadanie, nie wiem, czy powiedziałem to dobrze, opowiadanie bądź opowiadania są powiązane z Hyperionem, dlatego że chociażby na Goodreads ta książka funkcjonuje jako Hyperion Cantos 0,5. Jakby nie zakładam, że to jest cały zbiór, w którym wszystkie teksty się dzieją w tym uniwersum, ale wydaje mi się, że przynajmniej jedno, może trochę więcej tekstów jakoś o Hyperiona będzie zahaczało. Drugi zbiór, czyli Miłość i Śmierć, w oryginale to jest Love Death, to jest również zbiór opowiadań. Na Goodreads chociażby w opisie funkcjonuje taki fragment, że, tu może zacytuję, Collection of novellas exploring the fascinating relationship between eroticism and horror. Dalej jest też zdanie in his most ambitious work ever. To akurat bym z takim lekkim przymrużeniem oka traktował, więc to jest ten drugi zbiór w ramach tej książki. I trzeci, czyli Czas wszystek, światy wszystkie, w oryginale Worlds and, nie, przepraszam, Worlds Enough and Time. To jest zbiór 5 nowel. I z tego co wiem, tutaj też jakiś tekst zahacza o Hyperiona. To jest tekst, który nosi tytuł w oryginale Orphans of the Helix, albo raczej Helix. Więc po prostu kupując tę książkę dostaniecie prawie 1000 stron opowiadań i nowel Simmonsa. Więc brzmi jak całkiem uczciwa, całkiem uczciwa rzecz. Tym bardziej, że ja, jeżeli chodzi o science fiction Simmonsa, to mu ufam. Jeżeli chodzi o inne gatunki, to Jest tutaj różnie. Horrory Simmonsa poza terrorem może nie zachwycają mnie aż tak bardzo jak no, Hyperion, ale Simmons jest po prostu dobrym autorem. Myślę, że jakiś tam minimalny poziom on zawsze, zawsze dowozi, z czym się nie zgadza moja babcia na przykład, bo ona się odbiła ostatnio zarówno od Druda, jak i od Piątego Kiera, jak i od Trupiej Otuchy, więc zobaczymy, co to będzie. Może jej kupię tę książkę w ogóle na święta. Jest to jakiś pomysł. Druga książka jest trochę oszustwem, bo z tego, co kojarzę, ona wyszła dzisiaj, 28 listopada. W sensie 28 listopada jest jeszcze przez 4 minuty, kiedy to nagrywam. Ale ja kiedy nagrywałem zapowiedź listopada, to myślałem, że ona wychodzi w grudniu i wtedy o niej powiem, a okazało się, że jednak wychodzi w listopadzie, więc trochę się uzupełni. To jest książka Strażnik Miecza Cassandry Clare. To jest książka w ogóle niepowiązana z, to się nazywa Uniwersum Nocnych Łowców bodajże. Gdyby była jakkolwiek powiązana, no to na 100% by się w tym filmie nie znalazła, bo Nocni Łowcy to jest chyba jedna z tych serii, która mnie no, <laughs> na rynku interesuje najmniej. Jedna z tych serii fantasy. To brzmi całkiem, w sensie opis brzmi nieźle. To brzmi trochę jak taka historia powiedziana z dwóch perspektyw. Jedna perspektywa to jest perspektywa chłopaka żyjącego na dworze, blisko władcy. Druga natomiast to jest prawdopodobnie perspektywa dziewczyny, która chyba nie należy stricte do jakiegoś gangu, ale powiedziałbym, że jest z tej mniej <laughs> zamożnej części miasta, miasta państwa w sumie, bo tak jest w opisie. Szczerze mówiąc, opis brzmi trochę jak z mgły zrodzony, tylko taki bardziej jednak polityczny, a nie takie, wiecie, bardzo high fantasy. Pewnie siebie sam trochę oszukuję, bo no, zakładam, że tego nie przeczytam. Aczkolwiek, o ile zwykle te opisy książek Cassandry Clare mnie odrzucały, ten mnie nie odrzuca. W ogóle trochę też brzmi jak coś, co mogłoby się znaleźć w, nie wiem, sequelu Lies of P. Państwo miasto, zdeprawowani przestępcy, wyższe sfery. Jedna postać nazywa się Król Szmaciarz. To w ogóle brzmi jak jakaś nazwa bossa, <laughs> który mógł być w Lies of P. W sumie był Król Marionetek. Nie brzmi to źle. Opinii może nie zbiera hiperpozytywnych, aczkolwiek no, brzmi to, tak bym powiedział, właśnie całkiem znośnie. Kolejna książka, wydaje mi się, że ona też mogła już wyjść. Aczkolwiek równocześnie mam takie poczucie, że ona się w zapowiedziach wydawniczych pojawiła bardzo późno, jak to zwykle bywa z książkami tego autora, bo to jest kolejna książka Marcina Mortki. Człowieka wybitnie nienormalnego, oczywiście w bardzo pozytywnym znaczeniu, bo tempo, w jakim ten człowiek książki pisze, no to myślę, że nawet Remigiusza Mroza zawstydza. A książka, o której sobie mówimy, to jest teoretycznie czwarty, a tak naprawdę szósty tom serii Straceńcy Matsa Wortena.
Nie wiem o tej serii, znaczy wiem, o czym jest ta seria, natomiast nie znam szczegółów fabuły, więc nie będę się jakby zagłębiać w nią jakoś mocniej. Wydaje mi się, że Marcin Mortka jakoś parę miesięcy temu pisał na swoim Facebooku, że zobowiązał się do tego, że napisze ten czwarty tom i wydaje mi się, że to będzie już ostatni tom tej serii, no bo to jednak jest sytuacja, w której z trylogii zrobił się sześcioksiąg. Ja 5 tomów mam. Być może w końcu przysiądę, przeczytam te książki i nagram jakiś film, natomiast nie ukrywam, że jakoś tak bardziej chce mi się wracać do książek o Kociołku. I w ogóle też sprawdziłem sobie, ile pan Mortka <laughs> książek w tym roku wydał, więc możemy sobie przejechać przez to razem. To było tak, Karaibska Odyseja, więc raz, Powrót do Gryfa, dwa, Babski Wieczór to jest nowelka, bardziej takie opowiadanko ze świata drużyny do zadań specjalnych, co jest w ogóle fantastycznym pomysłem. Wydaje mi się, że trochę abstrahując, pomysły Marcina Mortki na te nowelki, na te dodatki do serii o Kociołku podobają mi się trochę bardziej niż same nawet książki o Kociołku, bo pomysł opowiedzenia o tym, co robi żona Kociołka i inne kobiety z okolic, kiedy Kociołka faktycznie nie ma w swojej karczmie, tylko jest na jakiejś misji, to brzmi fantastycznie, to jest super pomysł. Tak samo jak jednym z tomów jest chyba jakiś taki świąteczny tom, gdzie bohaterowie po prostu siedzą w karczmie i przygotowują się na coś a la Święta Bożego Narodzenia. No więc mamy dwie powieści już plus opowiadanko. No a poza tym z rzeczy dłuższych, bo nie będę, nie wiem, zaliczał książek typu Hania i Kudłaty Pies, bo okazuje się, że coś takiego też wyszło. To jeszcze było Maleficium i Pas Ilmarinena. Więc facet napisał w tym roku 4 takie normalnej długości książki, plus opowiadanie, plus jakieś krótsze książki, plus jest jeszcze tłumaczem. Podziwiam bardzo, więc myślę, że wracając sobie do właśnie tej książki, fani Marcina Mortki będą zachwyceni. 5 grudnia Zysk i Ska wyda dwie książki. Pierwsza z nich to jest książka autorstwa Stefana Majchrowskiego, Baśnie i legendy z całego świata. I z tego, co widzę po opisie, to nie jest do końca tak, że jakby, tak przynajmniej to rozumiem, że autor zbiera te legendy i je opracowuje. To jest trochę tak, że on wymyśla, czy trochę reinterpretuje baśnie na podstawie istniejących już mitów, czy podań, czy jakichś tam opowieści. I będzie to dość różnorodny zbiór, z tego co rozumiem, bo w opisie mam tutaj napisane o baśniach arabskich, polskich, ukraińskich, afrykańskich, szkockich, więc faktycznie wybór jest duży. Cena okładkowa jest dość duża, 80 zł, liczba stron 320, więc zakładam, że albo to będzie powiększony format, albo to będzie powiększony format plus jeszcze ilustracje. Wydaje mi się, że skoro mówimy sobie o baśniach, No to bardzo możliwe jest to, że w tej książce ilustracje się pojawią. Druga książka, która tego dnia się ukaże, to jest książka, nie słyszałem nigdy o tej pani, nie wiem, czy to jest jej debiut, czy ja jestem po prostu ignorantem, obie opcje są <laughs> prawdopodobne. W sensie ta druga opcja jest pewna, tylko może akurat w tym przypadku to nie wyjdzie. Tęsknica Anny Sokalskiej. Historia o kobiecie pracującej w korporacji, która nagle, aby ratować zdrowie, wyjeżdża na wieś. No i okazuje się, że na wsi dzieją się jakieś dziwne, tajemnicze rzeczy. Więc zakładam, że powieść obyczajowa z nutką grozy i pewnie jakimś elementem fantastycznym. Brzmi to trochę <laughs> jak Stardew Valley połączony z... Nie przypomnę sobie, jak ta gra się nazywała. Albo w sumie sobie wygoogluję. O, Burnt House Lane. To jest horror, gdzie też kobieta, główna bohaterka chora na raka wyjeżdża na takie odludzie, żeby zająć się, żeby opiekować się starszym mężczyzną i też okazuje się, że ten dom nie jest do końca normalny. Ja też ostatnio kupiłem sobie książkę, która, znaczy ostatnio, dzisiaj do mnie przyszła, która zakładam, że będzie może czymś trochę podobnym. To jest książka, którą Powergraph wydał, bodajże się to nazywa 2,5 duszy. Akurat jest w takim miejscu na półce, że teraz się nie upewnię, ale pewnie wkleję wam tu okładkę, więc na coś podobnego mam, powiedzmy, ochotę. Skaczemy sobie do 6 grudnia, wtedy też wyjdą wszystkie pozostałe tytuły z tegoż filmu. Pierwszym z nich powiedzmy, że zaczniemy sobie od komiksu. Jest to komiks Mniejsze Zło, czyli oczywiście komiksowa adaptacja opowiadania Andrzeja Sapkowskiego ze świata Wiedźmina pod tym samym tytułem. Nie wiedziałem, że coś takiego wychodzi. Wiedziałem, że w przeciągu ostatnich kilku lat pojawiły się te komiksy, takie dodatkowe historie, chyba poniekąd powiązane z grami, ale tutaj ręki sobie nie dam uciąć. Wiedziałem, że kiedyś pojawił się komiks Bogusława Polcha, w sensie ilustrował go Bogusław Polch. To jest ten sam pan, który zrobił kilka komiksów o Kapitanie Żbiku. To jest chyba ten sam pan. Tutaj no oczywiście mamy adaptację opowiadania. Moim zdaniem, czy mojego ulubionego opowiadania, najbardziej wydaje mi się to najbardziej kwintesencjonalna historia wiedźmińska, taka, gdzie faktycznie czuć, czym Wiedźmin jest. Gdybym miał polecić jedną historię na początek z Wiedźminem, to pewnie to. I to też nie jest to pierwsza komiksowa adaptacja, która pojawiła się w ostatnim czasie. Widzę, że rok temu mniej więcej wyszedł komiks Ziarno Prawdy. Scenarzysta ten sam, natomiast ilustratorzy różni. W sumie fajnie, tym bardziej patrząc na te ostatnie <laughs> doniesienia, w sensie od samego twórcy Wiedźmina, bo pan Sapkowski ostatnio mówi, że pracuje nad nową książką i ona wyjdzie pod koniec przyszłego roku. Czy to prawda? Ciężko powiedzieć. W sensie nie zarzucam kłamstwa, aczkolwiek pan Sapkowski już niejednokrotnie mówił, że wraca, że coś jeszcze będzie i tak lata mijają, mijają i no jakby nowej książki nie ma. Natomiast no jeżeli faktycznie to już będzie coś bardziej pewnego, to pewnie będę musiał nagrać film o całej sadze wiedźmińskiej, bo o opowiadaniach film jest. Nie nastawiam się na nic jakby wybitnego, bo też sezon burz nie zachwycił mnie specjalnie, był okej, no ale jednak przerwa od wydawania książek w ramach danej serii rodzi pewne oczekiwania, że ten powrót będzie duży. A ja nie jestem pewien, czy ten powrót faktycznie będzie jakiś bardzo duży. W ramach ciekawostki powiem tutaj o książce, którą wyda Remigiusz Mróz. Znaczy nie wydają Remigiusz Mróz, napisał ją Remigiusz Mróz. Wydają Czwarta Strona razem z Winidią. Jak zobaczyłem, że Winidia coś wyda Remigiusza Mroza, to byłem zaskoczony, szczerze mówiąc. Aczkolwiek no może nie powinno mnie to aż tak bardzo dziwić, bo jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli dobrze kojarzę, to zarówno Winidia, jak i Czwarta Strona to są imprinty wydawnictwa poznańskiego, chyba jeszcze Zygzaki. Opis brzmi trochę jak jakieś takie, szczerze mówiąc, jak te stare romanse Johna Greena trochę to brzmi. Wypadek, szpital, jakiś chłopiec, którego tam dziewczyna, główna bohaterka pozna i widzę, że trochę to będzie chyba w stylu retro, bo mamy tutaj kasetę magnetofonową, <laughs> czyli coś, co już no niestety, znaczy niestety, niestety, trochę umarło. Nie będę tej książki czytał, bo to jest Remigiusz Mróz, a ja ilekroć do Remigiusza Mroza podchodziłem, to się parzyłem. Być może przeczytam kiedyś i nagram osobny film o projekcie Riz, bo to jest książka, która wygrała nagrodę dla najlepszej powieści fantastycznej ubiegłego roku. Bodajże na Lubimy Czytać, więc czemu by tego nie sprawdzić? Może to jest faktycznie coś bardzo, bardzo dobrego. No i ostatnia książka, o której sobie tutaj powiemy, znaczy o której ja powiem, o której wy ewentualnie posłuchacie, jeżeli będziecie chcieli, to jest książka Bracia. Wyda to wydawnictwo Olesiejuk i jest to książka dziejąca się w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Historia o Obi-Wanie i Anakinie, dziejąca się w trakcie trwania wojen klonów. Czyli jakby nie było, dość udany okres dla Gwiezdnych Wojen. Myślę tutaj głównie o serialach animowanych, które były naprawdę dobre. To jest jakby historia o Obi-Wanie i Anakinie jest ciekawa, natomiast ja zawsze jakoś tak mam lekką awersję do tych historii, bo pamiętam <laughs> przemianę Anakina w prequelach, która nie została moim zdaniem pokazana dobrze, była zbyt skokowa. I też uważam, że Hayden Christensen, czy Christensen, który grał Anakina, wtedy nie był specjalnie dobrym aktorem. I mam wrażenie, że w niektórych scenach to było czuć aż za dobrze, czy aż za bardzo. Natomiast głównie mówię o tej książce, która też nie jest krótka, bo będzie miała ponad 700 stron. Jako, znaczy nawet nie w ramach apelu, tylko też chciałem zadać pytanie, jeżeli ktoś się orientuje mniej więcej, jak to wygląda. Bo jeżeli dobrze rozumiem, to teraz wszystkie prawa do książek z Gwiezdnych Wojen ma wydawnictwo Olesiejuk. Wcześniej chyba też wydawnictwo Uroboros te prawa posiadało. I mówię o tym głównie dlatego, że jestem bardzo ciekaw, czy cokolwiek jest wiadomo o ewentualnym dodruku, czy też nowym wydaniu trylogii Thrawna, czyli Dziedzic Imperium, Ciemna Strona Mocy i Ostatni Rozkaz. Bo to jest taka trylogia, którą chciałem przeczytać od dawna.
I pewnie coś o niej nagrać, natomiast widzę, że ceny są bardzo okazałe, bo za całą trylogię to niejednokrotnie jest jakieś 500 zł, ale pewnie poszukam w bibliotekach w końcu. Natomiast jeżeli ktoś z Was wie, to czy są jakieś plany, czy w ogóle <laughs> Olesiejuk ma zamiar w tę stronę ruszyć, no to będę wdzięczny za ewentualne komentarze. I tym sposobem kończymy ten film, kończymy premiery grudniowe. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.